Zaczynamy. Mi też widać.
Zaczyna.
O, dobra, siema, jestem z moim kolegą. Kolega.
Kolega.
Kolega. Będziemy żreć. Jesteśmy w Malborku na oblężeniu, tak na dobrą sprawę i mamy takiego o. Cyk, zapiekankę.
I mamy kluski z mięsem, z wołowiną.
Mieszałam.
Jezu, zbrodnia.
Zbrodnia.
No.
Oj, dobry sos. Spoko.
Mięsko dobre.
Muszę wziąć odcinek.
No właśnie, nie? Ale ilościowo ja mam wrażenie, że bardziej się jednak opłaca ten zapieksy.
Ale dobre.
No. Dobre, tak w sumie nie wiem, czy to nazwać tak gęstym gulaszem, nie?
O, Zjadłabym to, no. Dobre. O ja. Smakuje mi to.
W sumie te małe kluseczki same z siebie to są spoko. A jak twój podpłomyk?
Dobry. Może jeszcze ten czymś. Może jeszcze o tak zrobię. Żeś miał w razie to więcej sosu. Ej, spoko. W smaku bardzo dobre. To jest niesamowite, że ludzie oglądają ludzi, którzy jedzą.
No w sumie to trochę dziwne. No.
W sumie beka.
Znaczy tak powiem ci, że często jest tak, że ja się łapię na tym, że oglądam jakieś te relacje na Facebooku, jak robią jedzenie na przykład, nie?
Dobre ciasto, naprawdę spoko. A może jesteśmy głodni, dlatego nam smakuje.
Jakim... Znaczy nie, to jest obiektywnie rzecz ujmując dobre.
No, spoko.
Znaczy przynajmniej to moje. Bo twojemu podpłomyka jeszcze nie spróbowałem. Jestem ciekawy, jak wyjdzie mój pierwszy vlog.
Będziesz na TikToku. Będziesz na TikToku.
No i dobra, będę sławny.
<laughs>
Chyba zacznę też działać na TikToku i będę ten stawiał moje nieudane próby <laughs> kurwa, tego robienia gierek.
Kurde, ja się przybliżę i pokażę do tego. Do telefonu, jak on wygląda. Oprócz tego, że już nie wygląda. Smakuje.
Jak gówno.
Nie, bardzo dobrze. Jak czekolada. Muszę się przesunąć, tak o. Kapcie moje piękne widać.
Właśnie kapcie najważniejsze. Właśnie pokażę to.
Cebula.
O Jezu, jakie to dobrutkie. Przesunę się jeszcze kawałek, będzie mnie bardziej widać. Może mniej słychać?
Mogę sobie dziabnąć normalnie z twojej strony i się brzydzisz.
No pewnie. Dziabaj.
Dobra.
Ja sobie od ciebie wezmę.
Mhm.
Możesz sobie pojeść trochę, naprawdę kluski chcę tak trochę popróbować. To są takie lane chyba kluchy, nie? Na tym, na wodzie.
No coś takiego, ale spoko, fajne.
Mhm. Ta bułeczka w smaku dobra, nie? W ogóle te bułeczki są świeżo wypiekane. Robią, robią i od razu pieką. Także cały czas na świeżo.
No właśnie tam mieli taki ten, to takie lejące ciasto drożdżowe, nie?
No, świeże mieli ciasto. No.
Ja myślałem, że to taki, wiesz,
Mm.
prawdziwy ten podpłomyk jak z dawnych czasów.
To trochę takie ciasto na pizzę.
Taką Polish bym powiedział, nie?
Mhm. Ale dobre. To mięso jest pyszne. Szkoda, że więcej nie ma mięsa, nie?
Mhm.
Mm. Naprawdę.
Też żałuję, że ten pożałowali.
Trochę, na przykład w tym, to są takie kluski z mięsem wołowym, z cebulką, z jakąś papryką chyba, przyprawy. Mega dobre, ale jest więcej klusek niż mięsa. Trochę mi szkoda zjadać ci mięso i tak wiesz, żydzę sobie.
No wiesz, jak wiesz, to ten.
Nie, bo mało. Czyli dobre.
Ja lecę po całości.
Jedz, no. U mnie więcej jest salami niż u ciebie mięsa. Ej, spoko. Może nasz duet będzie sławny i będziemy robić same żarcie. Vlogaski z żarcia.
No i będziemy jeździć po świecie.
Mhm. Po Malborku.
Nie no, Malborki to zaraz się skończą, to tak.
Będziemy biegać po Malborku, szukać jedzenia. Mm. Ale moim zdaniem jakby takie coś było na co dzień, to bym chodziła raz na jakiś czas.
Znaczy ja w sumie jestem ciekawy, jak jest zrobiona ta potrawka.
No.
No na pewno tam jest dużo gotowanym mięsem.
No.
I to wołowinka się rozpada, jest mięciutka i w sumie się zastanawiam nawet, czy nie mogli jej trochę mniej gotować.
Mhm. Mhm.
Bo chyba jest taka paćka aż, nie? Ale to nie przeszkadza tak bardzo.
To chyba mielone.
O!
Dobra, zamiana. <laughs> Zamiana.
O!
<laughs> Potem zapomnij, że mi zjadł. <laughs>
Właśnie, patrzę, że też mi solidnie zjadłaś.
Mało ci zjadło, mało mięsa. Mało mięsa w ogóle to jest i dlatego tak.
Mhm.
Szkoda, że nie ma papryczek jalapeno jeszcze na tym.
No. Chociaż ja ostatnio się nażarłem papryczek. Tak wrzucam do wszystkiego.
Mm.
Nawet do serniczka.
Co?
<laughs> Żartuję.
Tak powiedziałem do wszystkiego, to sobie ten
Do serniczka. Do kawy.
serniczek na ostro, pyszny.
Wstajesz rano, zjadłbym coś, ale też bym się napił. No i robisz sobie kawę. Dam papryczki. Zupa kawowo-paprykowa.
To chyba szybciej bym wlazł zalewy ostrej.
Ue. Nie, nie.
No, pyszne by było. Pyszne, pyszne.
Mhm.
Polecam.
Pyszne palenie kakałka potem by było.
Szczerze mówiąc, to już nie pali.
Mhm.
Już oba otwory mi się przyzwyczaiły.
Mnie wypaliło.
Czy ja wiem, czy... Chociaż też chyba tak często ostro nie jest, bo ten... Zienia nie lubi, nie?
Mhm. Ale czasami ja. Zdarza się.
Ja to po prostu, wiesz, jak mam ochotę, wrzucam sobie papryczek jalapeno i pożeram.
Do tosta najlepsza.
Mhm. Ostatnio sobie zrobiłem tak, że właśnie kromki chleba usmarowałem masłem, położyłem jalapeno, przykryłem serem i na to jeszcze pieczarki i sobie tak zapiekłem i taka prostota jak zajebiście działa.
Mhm. Mm. No.
A. No mieliśmy nie przeklinać, to się wytnie.
Mhm. Nie wytnie się, nie umiem.
Nawet w telefonie można przeklinać. Uuu.
Ale piesek fajny.
Bez kitu, no. No to chyba wystraszonych trochę.
No. Ale mi gorąco. Oh my god.
Jest dobrze. Ciebie chyba trzeba do klubu jakiegoś zabrać czy coś. Żeby się potańcowała.
Cebula na mnie spada. Atakuje cebula. Ale dobre. Mm.
Mięso to tak w sumie taki trochę jakby ten, nawet sos do spaghetti, tylko po prostu zamiast tego mięsa ze świni, to jest po prostu wołowinka.
Mhm. Mhm.
I to taka...
Zawsze daję wołowinę do sosu do spaghetti.
Mieszasz czy samą wołowinę?
Samą wołowinę.
A! No ja zawsze robiłem ten ze świnią, przynajmniej chyba zdarzało się z kurczakiem, on jest taki, wiesz, lżejszy nawet w smaku tak.
Mhm. Mhm. Mm. 9 minut oglądania, jak dwie osoby jedzą szamę.
I gadają głupoty.
No. I cicho, żeby nikt nie słyszał.
No to nie będzie nas słuchać? Pomyślałem, że to będzie cała esencja tego filmiku.
Piu, piu, piu.
Piu, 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 zeżarte.
I co teraz?
No ale powiem ci, że ten.
Trzeba iść po następne.
Powiem ci, że nie jestem nażarty jakoś tam mocno. Mogę jeszcze coś wcisnąć.
Mała porcja, nie?
No. Gdyby mięsa.
Ale to zapycha.
No bo to była. To taka właśnie drożdżowa, nie?
Mhm. Mhm.
I to tak wyglądało fajnie, a ten. Myślałem, że to będzie.
Ale właśnie jak się je na świeżo, to jest dobre, a jakby poleżało z 2 godziny, to już nie.
Nie, to klucha by była.
Mhm.
Po prostu, wiesz, tak ten. 2 na 10. Zresztą jak każda Polish pizza, nie?
Ale to nie pizza. To zapiekanka. Podpłomyk.
Tak, podpłomyk, bo tak jak ci mówiłem, to ten podpłomyk się robi woda, mąka, sól i tyle. I rzucasz.
No to tak robili.
To jest ciasto drożdżowe. Teraz jak zjedzone, to Paulina musi zrobić kupę. Ciśnij.
Ludzie się na nas gapią.
To też się wytnie.
Ja, bo nie powiedzieliśmy o cenach. Mój podpłomyk, czyli zapiekanka. Jak ja sexy wyglądam, jak łysolek. I'm sexy. Mój podpłomyk kosztował 2 dyszki. No wiadomo, bułczan taki zwykły. Można byłoby zrobić lepiej, ale był całkiem spoko. Po 2 godzinach pewnie już nie. Salami jakieś takie lichutkie, ale okej. Sosy miał bardzo dobre. Kuby, kluski z mięchem, 35 zeta ma porcja, nawet widzicie, to wcale nie jest duży chłopak, a ma taką mikromiseczkę.
No i w sumie to więcej klusek niż mięsa, co też było zdecydowanie na minus, bo tak naprawdę to chodziło o to, żeby się zapchać, nie? A nie żeby się najeść.
<laughs> Zobacz, dokładnie.
Nie no tak, no bo kluskami się zapychasz, a nie się nimi najadasz.
Tak, tak, tak.
Gdyby dołożyli mięsa, to wtedy tam wiesz, ta sytość zostaje na dłużej, nie? Bo mięso się wolno trawi, tłuszcze się wolno trawią.
Tak. O, może tutaj wrzucamy.
Tak, wrzucamy pierwszą deskę tłuszcza.
Tak. Czyli na chwilę nas zapchało, ale idziemy zobaczyć coś innego. <laughs> Jaki rycerz!
A, muszę też przypozować.
O, elegancko. <laughs>